Maroko!
Bardzo dobrze. Się na oparach, ale dojechałem.
Było super. Zajebiście. Nawet lepiej niż zajebiście.
Właśnie zjechaliśmy z ostatniego traka jesiennej edycji. Łącznie przejechaliśmy ponad tysiąc pięćset kilometrów. Było z nami stu uczestników, sześćdziesiąt pojazdów i po raz kolejny wszystko przebiegło idealnie, gładko, wszyscy są zadowoleni, ale nie zwalniamy tempa, bo już w listopadzie lecimy do Algierii przecierać nowe traki, a na wiosnę lecimy do Maroka i po wielu latach nieobecności wracamy do Tunezji. Także zapraszamy Was, musicie tam być razem z nami. Ole, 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 ole.